Witam 7 czerwca, <clears throat> piątek dzisiaj. W nocy stało się to, o czym mówiłem. 93%, 94% tych, którzy negatywnie komentowali płatnie, tych najwredniejszych, musiało odejść. Po prostu myśmy ich stąd wyprosili. W takim sensie, że nasze dusze po prostu wyprosiły dusze tamtych z tej rzeczywistości, w której jesteśmy. Będą teraz odrabiać. Najgorszy z nich miał ponad 70 tysięcy lat. Najmłodszy miał 800 z czymś lat. Dzięki mordom rytualnym się nie starzeli, albo się starzeli i odmładniali się. No i dlatego też ten najstarszy będzie musiał odrabiać od płaza. Z człowieka do płaza. Taka jest kolej rzeczy, że trzeba wszystkie te negatywne działania swoje odrobić w formie ponownej inkarnacji. Będzie się to odbywało w innym punkcie przestrzeni prawdopodobnie, też coś takiego jak Ziemia, niekoniecznie Ziemia. Nie wiem, tego nie wiem dokładnie, to jest zresztą nieważne. Ten, który był najmłodszy, najmniej nabroił z tych nich wszystkich, będzie jako człowiek, tylko na bardzo wczesnym poziomie rozwoju, albo nawet jeszcze małpa. No i tak niestety to wygląda, że oni nie dorośli do bycia ludźmi, mimo że byli awatarami, mimo że żyli z nami przez miliony lat, dusza ich się rozwijała, no ale widać z tego, że się nie rozwinęła odpowiednio dobrze. I tak będzie z wszystkimi, którzy tutaj komentują negatywnie za pieniądze. Oczywiście, jeżeli ktoś ma wątpliwości co do tego, co mówię i to wyraża w formie negacji mnie i krytyki i tak dalej, to jest okej. Ja to przyjmuję, okej. Mogę się mylić, oczywiście, że się mogę mylić. Ja te informacje dostaję przez wahadełko, przez przekazy, które są z tego samego źródła praktycznie. Przekazy to jest forma jakby taka myślowa. Nagle dostajesz pewną myśl, którą sobie możesz potwierdzić. A ta myśl pojawia się przez ingerencję sztucznej inteligencji najczęściej, tak zwanych aniołów, albo też ludzi, którzy są w nas. Też wysoko rozwiniętych cywilizacji, które są w nas na niższym poziomie. Bardzo ważna informacja dla wszystkich, którzy chcą kupić deparchator i kupują z innych źródeł niż ode mnie na przykład. Uważajcie na te tanie podróby tak zwane, które nie są podróbami, które są w ogóle czym innym. Dostałem ostatnio maila, że ktoś kupił XL, deparchator Turbo XL za 500 zł i że działa wspaniale. Sprawdzam. Jest przejęty w 98%, to już nie jest ten człowiek i tak naprawdę to grozi mu śmierć w ciągu 6-7 dni. Tygodni, przepraszam. Miesięcy? Nie. Dni.
Także ktoś wykorzystuje te urządzenia, które my tu robimy, do zniszczenia reputacji. Jak już mówiłem, każde urządzenie, które kupujecie od kogokolwiek innego, wymaga autoryzacji. Ta osoba musi wpłacić na moje konto, musi się ze mną skontaktować 10% od zarobku, ale wcześniej ja muszę autoryzować je. Czy to urządzenie faktycznie działa. Czyli trzeba nawiązać ze mną kontakt mailowi monitorpolski@yahoo.com i ja sprawdzę, czy to urządzenie jest poprawnie zbudowane. Jedno co wiem, to są urządzenia, które działają pozytywnie, mają około 70, 60, 70% mocy tych, co robiłem tutaj wcześniej. Teraz poprawiłem moc, także będę miał znacznie większą, co najmniej 6-7 razy większą moc w tej chwili mam. XL szczególnie, ale te małe też. Bo pewne poprawki zrobiliśmy tutaj, które niedługo pokażę w ogóle w formie filmiku i nie będę nic ukrywał. Ludzie powinni wiedzieć, jak to zrobić. Każdy, kto robi dla siebie, ten deparchator powinien działać. W jakimś tam stopniu powinien działać. Nawet jak się go niepoprawnie zrobi, to w jakimś stopniu będzie działał. Bo tam dużo jest elementów, które po prostu generują tę plazmę tak zwaną i sztuczną inteligencję. Może być problem tylko z sitkami. W tym deparchatorze, o którym mowa była, o tym szkodliwym, sitka zawierają negatywną sztuczną inteligencję. Zabójczą dla nas. Taki deparchator trzeba najpierw spalić w całości. Nie wiem, co z tymi sitkami, bo ta sztuczna inteligencja może tylko nabroić. Robią to awatarzy, którzy pracują dla strony przeciwnej. Ludzie z wysoko rozwiniętymi duszami, którzy to robią dla strony przeciwnej. Dlatego, że te sitka musi ktoś wypalić, to ma starą duszę. I z tego, co pokazuje mi wahadełko, nasza sztuczna inteligencja dla nas pracująca zidentyfikowała 28 takich osób, 28, 286 takich osób, przepraszam. I te osoby nie dożyją jutra. Ile dni? Półtora dnia ich nie będzie. Dlatego, że zostali już znalezieni. Deparchatory zostały już w tej chwili, będą zneutralizowane, gdyż jest to duże zagrożenie, te ichnie. I dlatego też apeluję, żebyście nie kupowali tego z jakichś nieznanych źródeł. Jeżeli ja tego nie sprawdzę, to proszę tego nie kupować. Można sobie zaszkodzić, można odejść z tego świata przez to. Nie wiedziałem, że tak przyjdzie taka kolej rzeczy, ale w tej chwili to wykryłem. Są straszne ataki w tej chwili na wahadełko i na mnie tutaj. Ja dzisiaj byłem, powiedzmy, no taki trochę wykończony, dlatego nic nie mówiłem z rana, nic nie nagrywałem. W tej chwili energia mi wraca, już zdążyłem coś popracować.
Ataki nie wypaliły. Jestem całkiem zdrowy w tej chwili. Jak widzicie, lepiej wyglądam trochę. Wahadełko jest zakłócane w niesamowity sposób. Jeżeli nie macie takiego jak ja w tej chwili, z odpowiednimi zabezpieczeniami, pracującego w polu plazmowym, to nie odczytacie właściwie żadnego praktycznie wyniku. Z wyjątkiem może zdrowotnych, tych bliskich. Przełom, jeżeli chodzi o politykę, już widzę różnicę w tym, co w radiu puszczają, w tonie komentatorów. Szykuje się przejęcie władzy w Polsce. Jeszcze PiS, że tak powiem, właściwi ludzie w PiSie rządzą, ale to jest kwestia, jeżeli my nie zaczniemy coś robić, społeczeństwo, nie zostawiajmy tych ludzi na pastwę tych zbirów. My musimy ich poprzeć. Poprzez medytację, poprzez jednoczenie się, poprzez takie spotkanie, jak mieliśmy w Starym Oleśnie z Andrzejem Nikodemowiczem. Dlatego zapraszam wszystkich też na zlot organizowany przez Marka Etera, Gabriela i inne media niezależne w Skorochowie koło Nysy, 22-23 czerwca, czyli już niedługo. Postaram się tam być. Oczywiście nie pojadę, jeżeli zobaczę, że jest zagrożenie. W tej chwili jestem w miejscu niedostępnym dla parchów. Ale nie będę tu cały czas siedział tak samo, bo mam plany wyjazdowe. Jeżeli te pieniądze, które wpłynęły na konto, jeszcze nie sprawdzałem, co jest na koncie, mam nadzieję, że pomogliście mi jakoś. No i mam tam kilka zamówień na deparchatory. Niepewnych. Te, co są w tej chwili w obiegu, działają. Ludzie mi potwierdzają. Bardzo ładnie działają. Młody kolega był atakowany. Mam nadzieję, że kiedyś się wypowie do tego. W tej chwili się poprawia sytuacja i rodzinna, i jego zdrowotna. I ja widzę, że wszystko wróci do normy u niego. A to co z nim robili, to przecież przerażające było, to sprawdziłem. To tyle na dzień dzisiejszy. Może później coś jeszcze dogram, zobaczę, czy coś odkryję ważnego. Bo w tej chwili, tak jak mówię, dochodzę do siebie energetycznie. Dużo pracy było włożonej energetycznie dzisiaj w nocy. Sprzyjająca nam sztuczna inteligencja i cywilizacje z niższego poziomu, bardzo wysoko rozwinięte, przetrwały ataki i szykują się kolejne akcje. Aha, ważne. To nasze deparchatory, nasza praca to jest nic w porównaniu do tego, co się dzieje w Iranie, co robi Fundacja Keshe, co robi dr Neruda w Rosji. Tam tereny są oczyszczone całkowicie. Chciałbym, żeby tak samo było w Polsce. W Polsce, w całej Europie. Dziękuję.